Siema, witajcie na kolejnej naszej wyprawie. Dzisiaj znajdujemy się pod pałacem opuszczonym. Nic nie wiemy na jego temat. Nie można znaleźć żadnych informacji, ale szukamy wejścia do środka. Tu już mamy jakąś buteleczkę po czymś. Pałac jest duży.
Chuja, człowieku.
No ale nic, obejdziemy dookoła i szukamy wejścia. Znaleźliśmy wejście do piwnicy. Zobaczymy, może z piwnicy będzie przejście do tam na górę. Teraz latarkę zaświecimy.
Że kurwa.
Zobaczymy, jak to wygląda.
Chyba jajko.
Piwnica duża.
Spore, spore.
Nie, tu nie ma nic. Mogłoby być wejście z piwnicy na górę.
O kurczę, kurwa duże. Patrz, co się dzieje.
Przejście za przejściem, ty.
Chłopie.
No w sumie budynek duży, to i piwnica duża. Wychodzi na to.
Patrz, jest wejście na górę, kurwa.
Jest wejście na górę? Ale fajnie.
Chłopie.
Także mamy... O kur... Ale się wystraszyłem, ty. Myślałem, że to włosy jakieś. Kurwa. Tu stolik jakiś mamy.
Tu patrz jeszcze coś.
No, trzeba obczaić.
Nie, nie ma nic.
Siambo?
Nie wiem, co to. No i także okazało się, że to jednak nie jest wejście na górę. A może tu będzie? A wyjście na zewnątrz, z drugiej strony. Wow. No, tu też nie ma.
Wow.
Więc musimy wyjść na zewnątrz i poszukać wejścia, bo obiekt jest bardzo duży, a szkoda go nie zwiedzić, jak już tu jesteśmy. Dobra, wychodzimy na zewnątrz. Odeszliśmy chwilę od pałacu. I tu mamy takie znalezisko. Zobaczcie. Wózek inwalidzki.
No.
Stary, brakuje z tyłu kółek. Także tak. <laughs> Znaleźliśmy wejście do środka, ale tak widząc po tym, co to jest goły ten pałac, że tak powiem. A nawet coś było remontowane tak.
Jak to jest człowieku wielkie. Patrz, jaki piec.
No, zaraz wam pokażę. Patrz na to, ty.
O.
Fajne. No patrz, jakie tutaj kafle zdobione. A patrzcie tutaj.
O. Jakie kominy.
No, kominek.
Przydałby się z tym.
Chyba w trakcie remontu. No też zdobienia. Nic nie wiemy niestety o tym pałacu. Czyj był. Co to za pałac. Czy tak samo żyrandol, patrzcie, pewnie wisiał. Na suficie tak samo zdobienia. Dookoła. O, tu już nowe płytki położone. To tak jak mówię, remontowany był.
Dobrze, to fajnie jest, nie?
No, powiem wam konkretne miejsce. Mimo że tu nic nie ma, ale same te takie same wnętrze, no, zdobienia.
Same wnętrze, nie? No, to jest gdzieś z renesansu, nie? Budynek.
Mhm.
Wanna jakaś.
Ej, to kurwa była człowieku w stylu jakaś szkoła czy coś.
Szkoła?
Szkoła albo jakiś szpital, no człowiek to wszystko takie jest jak
Co to jest? Patrz, kuchnia jakaś. Okap. O, zaraz tam wejdziemy. Właśnie to jest takie...
Tak mi się wydaje, no zobacz, jakby to był pałac, takie skrzynki na tym.
Mhm.
Chyba że to jakiś urząd był albo coś kiedyś. Tam nic nie ma ciekawego, no dobra.
No ale tą stołówkę właśnie.
No kto ma stołówkę?
No ale jest jakieś wejście do niej pewnie, nie?
No kurwa, ona wtedy.
No tędy. No właśnie, tak, tutaj to jakaś kuchnia musiała być. Patrz, jaki wielki okap.
O, pokaż, no. Dlatego mówię, to musiało być.
Wydawanie posiłków.
A z tyłu ma ze sobą mycie naczyń.
Mycie naczyń.
Bo tam wyłączne kurwa. To mówię ci, albo to była jakaś szkoła, albo jakiś szpital. No jak się można na... Chodź na górę, kurwa.
Czekaj. Tutaj mamy jeszcze jakieś bojlery.
Ale złomu.
Mhm. Dobra, wchodzimy na piętro. Patrz, jakie barierki.
Tu już ma strych. O, ale tu jest fajnie. Chłopaku. Zobacz. Ale tu jest kozacko. Obczaj to okno, to witryna, kurde, ten komin.
Taki długi. Mhm.
Ale tu jest fajnie.
No. Komin od tego pieca.
Obczaj. Sztos. Taki klimat. Fajny. Ty, a może to jakiś dom dziecka był albo coś?
Coś tu na pewno. Patrz, takie pokoje.
No. Ty, to chyba był jakiś dom dziecka, mi się wydaje, wiesz?
Jakby, nie? Może być.
Bardzo, bardzo w tym możliwe. Patrz. Nieszczęśliwe wypadki należy niezwłocznie zgłaszać kierownikowi BHP.
Gazety jakieś. Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziennik ustaw z którego roku? 2002 rok.
Monitor Polski. Dziennik Urzędowy. Dziennik Ustaw.
Czekaj, dziennik urzędowy?
Co?
Tam dalej coś mamy? Czekaj. To jest komin. A jak ktoś fajny zrobił. Tak jakby przejście. Sebek, tu są drzwi dalej. Tu są dalej drzwi. No tutaj. Ogólnie wejście jest jeszcze wyżej. Tu. Tu jest chyba... Ty, tu jest drugie wyjście, jakby druga klatka schodowa.
Ale to klimat, czy nie?
Kibelek. Tu jest zejście na dół. Ciekawe, gdzie wyjdziemy teraz.
A, do wyjścia.
A no tak. No dobra.
A to wracamy na górę, tam jeszcze było przejście dalej.
No właśnie ten taki... Właśnie to takie piętro.
Bo my skręciliśmy w lewo, a było jeszcze prosto.
Aha. Dobra, to wracamy do momentu, do wejścia na strych. I jesteśmy.
Sracz.
Też kilka pomieszczeń.
Patrz. I kibel. Kibel na miejscu był. Tutaj.
No coś... Nie wiem, trudno mi powiedzieć, co tu kiedyś było.
Nie macie było tu już iść, nie?
Więc to by było na tyle z opuszczonego pałacu. My kierujemy się w stronę wyjścia, a wy pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, polubić nas na Facebooku i oczywiście na Instagramie. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie.